Witam Państwa jeszcze raz do pierwszej części. Cóż nam tutaj komisja napisała? Proszę Państwa, laureatem diamentu w kategorii Doradca Ubezpieczeniowy Roku zostaje firma, która od lat doradza w szeregu najistotniejszych projektów i przedsięwzięć infrastrukturalnych. Jako broker ubezpieczeniowy i doradca związany z branżą budowlaną i budownictwem infrastrukturalnym od początku działalności zwraca uwagę na problemy branży występujące w relacjach z rynkiem ubezpieczeniowym. Tylko w 2015 roku pozyskał z rynku ubezpieczeniowego 943 gwarancje ubezpieczeniowe na zabezpieczenie kontraktów infrastrukturalnych. Gratuluję firmie Exito Broker.
I na scenie, proszę Państwa, pan Krzysztof Mleczak, prezes zarządu Exito Broker.
Słowa gratulacje, panie prezesie. Niezależnie od tego, co przeczytałem, zauważyłem, że jesteście Państwo firmą młodą. Funkcjonujecie na rynku, to widać po panu, tak, oczywiście. Funkcjonujecie raptem 10 lat, a tu taki sukces, a działacie nie tylko na rynku infrastruktury, również z tego co wiem na rynku branży stoczniowej, ochrony zdrowia. Gratuluję.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za te ciepłe słowa. Bardzo dziękuję kapitule i gratuluję jedynie słusznego wyboru. Oczywiście w gronie wielu brokerów w Polsce staramy się być brokerem, który funkcjonuje w obszarze konkretnych nisz. Tak się złożyło, że od początku naszej działalności, tych 10 lat, skoncentrowaliśmy się na wsparciu, outsourcingu wszystkich usług związanych z serwisem dla kontraktów, które Państwo realizują. Także chcę również podziękować w imieniu firmy i naszych współpracowników, brokerów, którzy mają staże większe na rynku niż owe 10 lat, tak jak ja, ponad 20. <clears throat> Chcę podziękować przede wszystkim za zaufanie, które Państwo nas darzycie oraz za te wszystkie wyrazy, krótko mówiąc, jakości naszej pracy i podziękowania za to, co udaje się nam w sposób nieraz niekonwencjonalny uzyskać. A ten niekonwencjonalny sposób to jest przede wszystkim dostarczenie Państwu gwarancji na czas, miejsce i, krótko mówiąc, w zakresie, który potrzebujecie. To jest również ubezpieczenie Waszych kontraktów i zupełna nowość, myślę, na rynku i warto się temu być może przyjrzeć w nowej perspektywie ubezpieczenie kar umownych, które jest rzeczywiście produktem naszego autorstwa o współpracy z naszymi reasekuratorami z Europy, czyli z Monachium, z Zurychu i z Londynu. Bardzo dziękuję, życzę miłego wieczoru i do zobaczenia w codziennym dniu pracy.
Bardzo dziękujemy.